Czyja tu dusza może się błąkać w tym domu? Ewidentnie tutaj coś jest, Krzysiek. Ja to kilka razy to słyszałem.
Może babcia? Może babcia?
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Potrzebuję modlitwy.
Ja chciałbym rozwiązać tę zagadkę. No to pomódlmy się za nią.
Dobry Jezus Panie, a daj więcej potrzebanie.
W imię Ojca i Syna i Ducha.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ale bez płaczu, Krzysiek.
Amen.
Tak, na kamerze. Krzysiek, ostatnio jak byłem u ciebie,
Tak?
nie wczoraj, tylko przedwczoraj,
Tak?
była taka sytuacja, ja kazałem ci się przebrać, pamiętasz?
Tak.
I już tobie tłumaczę. I stałem tutaj za drzwiami, naprzeciwko zimnego pokoju.
Tak.
I drodzy widzowie, nie wiem, czy wy to zauważyliście, taką sytuację. To jest film, zaraz wam powiem, który. Nie wiem, Krzysiek, tutaj w tym domu jest coś takiego. Powiedz mi ty, dlaczego ty śpisz przy włączonym świetle? Się boisz czegoś?
Nie słyszę.
Dlaczego śpisz przy włączonym świetle?
No my już jesteśmy przy, przyzwyczajeni yy, do... I a zwłaszcza ja spałem tam, w tamtym pokoiku. I jestem przyzwyczajony dość.
A zauważyłeś jakieś takie dziwne, paranormalne u ciebie rzeczy, które się dzieją w domu?
Nie, nie słyszę.
Jakieś duchy, nie duchy, o to mi chodzi.
Nie.
Nie zauważyłeś? Ja stojąc tam na... przed zimnym pokojem.
Tak.
Zaraz coś ci... Ty nie usłyszysz tego, ale widzowie zaraz...
Ale ty, ty co powiedziałeś?
Co ja powiedziałem?
O duchach.
Tak, ja o duchach chcę powiedzieć właśnie.
Ale powiedziałeś?
I... Co?
Coś powiedziałeś?
Ja nie powiedziałem, tylko słyszałem, Krzysiek. Ja wam zaraz mniej więcej... I sobie posłuchajcie.
Ja nie słyszałem.
Czekaj, czekaj, ja muszę to znaleźć dobrze, żeby to...
Jak ty słyszałeś, to powiedz.
Zaraz ja wszystko opowiem. I chcę coś udowodnić.
Nie wiem. Nie wiem, może są, nie wiem, nie powiem tak, ale powiem tak.
To jest film. Jarek, chodź tu.
Ani tak, ani tak.
Poczekaj. A sygnatura czasu to jest około czterech, czwartej minuty.
Wiesz? A gdzie te duchy słuchają?
Ten film.
Na górze, na strychu, na...
Posłuchajcie sobie.
Gdzie?
Nie, ja stałem, Krzysiek, przed drzwiami zimnego pokoju.
Tak?
I tam są takie szklane te.
Co szklane?
Szybki takie w drzwiach są.
No.
I raptem jedna szyba zaczęła drżeć.
Pierwsza raz słyszę.
No, ja, ja, to, ja mówię, zobaczcie sobie ten film i to jest... Yy...
To pokaż dla mnie.
Ale ty nie usłyszysz tego, bo to cicho jest, ale słychać. I zaczęła szyba jakby się ruszać. I ja sobie myślę, przecież ty nie chodzisz tu.
Ale która? Środkowa?
Zaraz ja zobaczę właśnie która. Poczekaj.
No.
Poczekaj. I to nie są, kurwa, ja tu przeżywam takie te, że czasami to się boję.
Światło zapal.
No spali się zaraz.
E, tutaj zapalone. E,
I stoję tutaj i zaczyna się ruszać ta szyba. Tylko nie wiem, która. O ta. Widzicie? O ta. Zaczęła sama drżeć. Nie było tu żadnego przeciągu, nie ma przeciągu. Także jest to niemożliwe. Tak samo otwierają się te drzwi. Nie wiem dlaczego. One są zamknięte. Nie da się ich tak normalnie otworzyć. Bez naciśnięcia na klamkę. Ile razy tam siedziałem, trzeba nacisnąć na klamkę. Kurwa, ja tutaj oszaleję. Tak samo kiedyś jeszcze za życia Wojtka było. I, i patrzcie, jeszcze coś wam udowodnię, że chodząc, skacząc, nic tu się nie rusza. A ta szyba zaczęła sama drżeć. W ten sposób. Wiecie to? I posłuchajcie sobie na tamtym filmie. To się przekonacie. Uff, kurwa, ściary mam. No, jest ta prawa, prawa szyba.
jak tak jedziesz?
Jak stoisz przed drzwiami, Krzysiek. Są trzy szybki.
Tak.
Z prawej strony.
Z prawej strony, tak?
I zaczęła ona drżeć mi. I to na filmie słychać tym. A ja nie wiem, Krzysiek, bo nie, niejednokrotnie otwierały się drzwi do bokówki. One same się nie otworzą, dopóki nie wciśniesz klamki. Zgadza się?
Drzwi?
Drzwi od bokówki.
Od bokówki?
No tutaj tej. Przy...
No różnie bywa.
No otwierają się, nie?
Czasami otwierajesz, jak dobrze zamkniesz, to nie, jak źle zamkniesz, to tak.
Ale u ciebie są dobrze zamknięte. I one się nie mają prawa otworzyć same. Tak samo jeszcze jak świętej pamięci Wojtek żył. Pamiętasz, Krzysiek?
No.
Była tak... I to wszystko zawsze się dzieje przed dniem wszystkich y, tych święta zmarłych. Zawsze na jesień. Pamiętam, jak wtedy Wojtek żył, Krzysiek. Nie wiem, jaka była sytuacja, a tu byłem z wami. I powiedziałem, że chcę iść po Letkiemu. Czy, patrz, czy przypomnisz sobie to, czy nie? Jak powiedziałem, że chcę iść po Letkiemu. Ty mówisz idź. Ja podchodzę pod toaletę. Podchodzę pod toaletę. Ty miałeś ten taki baczek taki, wiesz, jeszcze. Ze sznurkiem.
No.
I ktoś wodę spuścił. Ja się, kurwa, wróciłem, bo się przestraszyłem. I się pytam, czy któryś z was był w łazience, bo woda jest spuszczona. Wy mówicie, że nie.
Ale gdzie spuścił?
W łazience ktoś pociągnął do kibla wodę. Taki baczek miałeś stary.
No.
Ktoś pociągnął. To trzeba było mocno pociągnąć, żeby woda zleciała, tak?
No.
I uwierzcie mi, że kurwa podszedłem pod kibel, pod drzwi i słyszę, że woda, wodę ktoś spuścił.
No.
A może Wojtek przed, przed tobą był, to może już pociągnął.
No, ale ja się pytałem was, czy byliście w toalecie. Ty mówisz nie, Wojtek mówi nie.
A Wojtek jeszcze nagrywał.
Rozumiesz? Wojtek tu chyba siedział, ja już nie pamiętam.
Tak, tam.
No.
Ja tu siedziałem.
Coś tu, kurde, Krzysiek, kto to może chodzić u ciebie? Ja to tak dzisiaj jechałem i tak wsłuchiwałem się w ten film. Popatrzcie sobie, wsłuchajcie się. A najlepiej na słuchawkach to słychać. Jak ktoś słuchawki założy, tam od czwartej minuty bodajże. Jak ten odkurzacz jest, posłuchajcie, jak się rusza. Nie ma możliwości, nie było przeciągu. Tam jest okno zawsze zamknięte na pokoju zimnym, tak?
Gdzie?
Na zimnym pokoju okno zamknięte.
Nie, już ile lat?
Zamknięte.
I zamknięte, i okiennica zamknięta.
Wszystko było pozamykane.
Chyba że ktoś, wiesz, ja ci powiem, może kamieniem rzucił w ok, e, w tę, e, nie w okno, ale aj, w okienicę, to może wiesz.
Ale to nikt nie rzucił, Krzysiek. Ty tu się przebierałeś, ja sobie tam stałem. Czekałem, aż się przebierzesz. I raptem coś takiego, kurwa. I skierowałem telefon na, na tą szybę i ucichło raptownie. Ja nie wiem, Krzysiek. I to zawsze jest przed świętem zmarłych. Coś takie, takie tutaj odchodzą, takie dziwne rzeczy.
No ja cię proszę, ja cię proszę, Jarek, Jacek, wiesz, zawieź mnie do brata.
Ale Krzyś, a może to...
Ale czekaj, daj mi powiedzieć, bo nie, daj mi powiedzieć.
Ale poczekaj, ale mi nie chodzi o... Ale poczekaj, daj ja teraz mówię. Tu nie chodzi o brata.
Ale ja chcę tobie powiedzieć.
Kto tutaj w tym domu jest?
Ale ja chcę to, tobie coś powiedzieć.
Ja tu duchów nie zamierzam wywoływać, ale jestem przekonany, że ktoś tutaj, jakaś dusza tutaj się błąka w tym mieszkaniu. Tylko kto to może być?
Ale daj mi powiedzieć.
No mów.
Ja ciebie prosiłem i proszę nadal. Zawieź mnie do brata, do Jan przed Dąbrowy, do Lipska.
Ale tutaj brat nie mieszkał, Krzysiek. Mi chodzi o tych, co tutaj mieszkali.
Ale przepraszam bardzo.
Ale ja nie, nie zmieniaj tematu, Krzysiek.
Ale on tu przyjeżdżał i też mieszkał.
Ale tutaj mieszkał. Czy w tym, czy w tym domu ktoś zmarł?
A w tym domu?
Tak.
Boguś, mamusia, od, daj mi powiedzieć.
Zmarł w tym domu, tak? Ale czy w szpit... Czy w szpitalu, mi chodzi w tym domu, tutaj ktoś zma- zmarł?
Tak, babcia.
Kto zmarł? Babcia zmarła, tak?
Tak,
To może dusza babci tu się błąka.
babcia. Tu ona cała kanapa.
No.
I ona, e, ja ci opowiem historię trochę.
Nie, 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 ja, ja nie chcę historii.
Nie, nie, ale krótką, krótką!
To są fakty. Ja chcę, ja chcę fakty, Krzysiek.
To będzie fakt. To będzie fakt. I mnie nie przerywaj.
No to tylko szybko.
Babcia tu stała kanapa. Ja spałem, kuchnia była mniejsza.
Później dobudowaliśmy tę łazienkę i tam ten pokoik, ja przeszedłem tam. I co? Babcia zachorowała i przychodził lekarz taki Kowalczyk. Rejen, e, rejenowy, on nie rejenowy, tylko był taki, jak to powiedzieć, przycho- no rejonowa przychodnia, można powiedzieć. On pracował na lewo.
Ale nie, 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 dobra, nie interesuje mi historia lekarza. Krzysiek, i co z tą babcią? Tu zmarła?
To zmarła i jeszcze tatuś poszedł o godzinie jedenastej do księdza proboszcza, żeby dał ostatnie namaszczenie dla babci, nie?
Mhm. A zdążył?
Co?
Zdążył?
Zdążył.
No to kto tu się może... Kto tu... Czy, czyja dusza?
I ci powiem, ale wiesz co powiedział proboszcz?
Co? Co?
Gierstun? On już nie żyje, zmarł też.
Co powiedział?
A nie mogła babcia kiedy umierać? Tylko w nocy? A tatuś powiedział, a śmierć wybiera?
Mhm.
Proszę proboszcza. No i nałożył ubranie, wszystko. Przyszedł z komunią, ze wszystkim. My, umyli, my umyliśmy. Przyjechała ciocia Gienia, siostra, córka.
I, a, i namaścił i odeszła, tak?
Córka namaścił. Wiesz, już była przygotowana. Babcia powiedziała, że ja będę umierać chyba. Ostatnie, proszę namaszczenie mnie, księdza. No, my już poklęczyliśmy za ręce.
Dobra, Krzysiek, dobra.
Patrzymy, swe oczy tak już, wiesz, yy, przyszedł proboszcz, tu świecę postawiliśmy wszystko. No, namaścił czoło, wszystko namaścił, nóżki, ręce. Już gotowa. Przyjechał już e, pogrzebowy i, i, tak, i tak dalej.
A dobra, to już, to już da, dalej nie opowiadaj. Nie, nie interesuje mnie to. Mnie interesuje, czyja tu dusza może się błąkać w tym domu. Bo ewidentnie, ewidentnie tutaj coś jest, Krzysiek. Ja to kilka razy to słyszałem.
Może babcia? Może babcia? Może babcia?
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Potrzebuję modlitwy.
Ja chciałbym rozwiązać tę zagadkę. No to pomódlmy się za nią. Ale bez płaczu.
Ojca i Syna,
Bez płaczu, Krzysiek, bo ja mówię teraz, ja nie żartuję, tylko mówię poważnie.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze, modlę się za babciunię swoją Stefa,
Za wszystkie dusze, Krzysiek, twoich bliskich. Z, za rodziców, za babcię i za braciszków twoich, tak?
Stefanię, tak, za wszystkich.
To za nich.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie Imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Przyjdź królestwo Twoje, w niebie tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie uciesz na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Wieczne odpoczywanie racz mi dać, Panie, racz mi dać, Panie, światło wiekuiste, niech mi świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Dać Panie.
Amen.
Amen.
Wieczne odpoczywanie racz mi dać, Panie, a światło wiekuiste niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
W imię Ojca,
Dobry Jezus, Panie, daj mi wieczne, daj mi wieczne spoczywanie. Dobry Jezus, Panie, daj mi wieczne spoczywanie. Dobry Jezus, Panie, daj mi wieczne spoczywanie. Dobry Jezus, Panie, a daj mi wieczne spoczywanie.
w imię Ojca i Syna i Ducha.
W Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ale bez płaczu, Krzysiek.
Amen.
Ja mówię to, ja tutaj bez żartów to mówiłem, Krzysiek. Nie, nie jest mi tutaj do śmiechu z tego powodu.
Widzicie? Co?
I jak, ja bardzo bym chciał, żeby, bo są takie osoby, które zajmują się badaniem takich y, rzeczy, duchów, wiesz?
Co? Tak?
I nawiązują kontakty. Może znajdzie się y, jakiś widz, który, nie wiem, ma jakieś namiary na taką osobę, czy coś.
Co?
Ja chętnie bym tutaj sprowadził taką osobę, żeby zbadała, czy naprawdę tutaj coś jest. Bo to niemożliwością, Krzysiek. Niemożliwością. No, ja tutaj nie żartuję, bo ja, widzisz, że jestem poważny? I tu są dowody. Są dowody, bo to jest nagrane przypadkowo. To są dowody.
Ja to pierwszy raz słyszę od ciebie.
No ja... Ja to słyszałem, później o tym zapomniałem i dzisiaj sobie tak patrzę ten film, bo przypomniałem tą sytuację. I szukałem, szukałem, patrzę, jest, kurde, faktycznie. Ta szyba, wiesz, zaczyna ruszać się, drżeć. Słych.
Dzisiaj?
To wczoraj, przedwczoraj był, jak ja u ciebie byłem ostatnio. Nie jak Sławek był, tylko jak ja u ciebie byłem ostatnio.
No.
Przedwczoraj, no. I taka sytuacja miała miejsce. Dlatego, kurde, jeśli ktoś tam z widzów, no nie wiem, zajmuje się takim czymś, nie wiem jak to się nazywa. Jest, jakoś to się nazywa, ktoś, kto się zajmuje takimi rzeczami, wiesz. To byśmy prosili o jakiś kontakt i, i pomoc tutaj dla nas. Także tyle chciałem powiedzieć. A ten temat będę kontynuował, bo bardzo mnie ciekawi i to, to jest naprawdę coś, co mnie interesuje. Także tyle chciałem powiedzieć. I dobranoc wszystkim.
E, powiem tak, na zakończenie.
No zakończenie.
Tu babcia zmarła, Stefania moja się nazywała, babciunie kochana.
I zawsze to jest, zawsze takie coś się dzieje przed właśnie świętem pierwszego listopada.
A dzisiaj się rusza?
Nie, dzisiaj nie.
A zobacz teraz.
Ja wtedy nie będę chodził, ja się boję, człowieku.
Co?
Nie, ja będę wychodził, to kaptur na łeb i długa.
<laughs>
Nie, to nie, dla mnie to nie jest śmieszne, dla mnie to takie rzeczy przerażają. No.
A jak e, ty miałeś babcię?
Miałem, Krzysiek, ale mi... Pro, proszę mi o nieboszczykach nie mówić.
Ale czekaj, chcę tobie... Ale chcę tobie coś się zapytać się. Gdzie twoja babcia umarła?
W szpitalu.
W szpitalu, tak?
Tak. W szpitalu.
W jakim?
O Jezu, no kurwa. W szpitalu, no tam gdzie ludzi leczą, no. Jakim? Nieważne.
No jest gigant, jest Sądecki.
Dobra, Krzysiek, to nie jest ważne. Także ja już kończę temat na dzień, dzień dzisiejszy.
I powiem, nie. E, I powiem tak. Babciuniu, kochana, może twoja duszka, dusza przychodzi po mnie. Może czas? Widzicie, przyszedł list dzisiaj, akuratny, z parafii Maszewo, że u mnie rany się odkryły, tak jak u Pana Jezusa. Mam rany na ciele, a będę pochowany.
Stygmaty. Stygmaty tak zwane.
Co?
Stygmaty.
Ja nie znam, jak to się nazywa, Jarek wie.
No teraz już nie będziesz miał, zaraz ci za zanikną, bo nie masz paznokci, to nie będziesz drapał. Dobra, Krzyśku.
I będę pochowany nie tutaj. Nie chcą mnie ludzie tu pochować. Jadę do Świętej Lipki z Wilkowa, ale proszę was, proszę was, żeby tutaj ja z Wilkowa jadę do Świętej Lipki.
Dobra, Krzysiek, bo już mi jest tu gorąco. Ja dzisiaj już kończę. Dziękuję bardzo. Dobranoc.
Nie, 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 krótko jeszcze, krótko, krótko, krótko.
Nie, dobranoc. No to os- ostatnie zdanie.
Chcę być pochowany jadąc z Wilkowa do Świętej Lipki. Tam wybrać drzewo chcę, pojechać z krzyżem, przykręcić. Będę ciebie prosić do śmierci swojej, a żebyś ty, Jarek, wyraził zgodę na to mnie pochowanie, gdzie ja sobie wybrałem miejsce. Amen.
Amen.